Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku darmowych nagrodach dla każdego gracza. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Darmowe przedmioty w Fortnite to temat, który chyba każdego gracza interesuje najbardziej. Nie ma chyba osoby, która w jakiś sposób nie próbowała kiedyś zdobyć czegoś za darmo i teraz macie kolejną okazję na to. Jednakże zanim do tego przejdziemy, to przypomnę tylko, że zawsze gdy jest coś do zdobycia za darmo, musicie coś zrobić. Przez ostatni czas w Fortnite nie było sytuacji, w której mogliście coś zdobyć za darmo bez swojego własnego wkładu. Ale żeby dowiedzieć się o darmowych przedmiotach, musimy cofnąć się troszkę w czasie, ponieważ jakiś czas temu było bardzo głośno o nowym programie pod nazwą Zresetuj Przyjaciela. Wszystko to jest po prostu programem, w którym wy musicie zaprosić do gry jakiegoś gracza, który już nie gra w Fortnite'a. Głównie pod uwagę są tutaj brane konta osób, które grały bardzo dawno temu właśnie w Fortnite'a i nagle przestały całkowicie grać. Nie może być to osoba, która na przykład gra w Fortnite'a raz na jakiś czas, tylko osoba, która w ogóle, ale to dosłownie w ogóle nie gra w tą grę. Dzisiaj nad ranem Epic Games udostępniło każdemu specjalny link do strony, przez który to właśnie wy musicie zaprosić te nieaktywne osoby do gry. Niestety, ale nie mogę wam pokazać, jak wygląda ta strona, ponieważ link działa od dzisiaj godziny 9 rano. Film, który teraz oglądacie, nagrałem dokładnie dzień wcześniej, około godziny 20 i nie mam dostępu do większej ilości szczegółów. Jednakże nie zmienia to faktu, że wiem, jakie nagrody możecie otrzymać za darmo i za co dokładnie możecie je zdobyć. A więc wszystkich nagród w tym, że tak powiem, wydarzeniu jest dokładnie 4. Między innymi jest to emotka 2D, płyta muzyczna, specjalne kilofy oraz kolorowe malowanie do broni. W tle teraz możecie zobaczyć wszystkie te przedmioty i jak widać wyglądają one naprawdę bardzo i to bardzo ładnie. Teraz pada pytanie, co trzeba dokładnie zrobić, aby gracze mogli zdobyć te przedmioty za darmo? Już wam mówię. Tak jak już wspomniałem na początku, musicie zaprosić jakichś nieaktywnych graczy do gry Fortnite przez specjalny link. Gdy już to zrobicie, musicie z tą osobą rozegrać kilkanaście gierek i za daną liczbę rozegranych gier będziecie dostawać nagrody. Po rozegraniu jednej gry z osobą, która zalogowała się przez waszego linka, możecie otrzymać emotkę 2D busa bojowego. Po rozegraniu 5 gierek z tą osobą, którą zaprosiliście, dostaniecie specjalną płytę muzyczną. Kolejną nagrodę otrzymacie po rozegraniu dokładnie 10 gierek z tą osobą i będą to te kilofy, które widzicie teraz w tle. Oraz ostatnia już czwarta nagroda jest dla każdej osoby, która rozegra 20 gierek z osobą, którą zaprosiła i jest to takie oto malowanie. Niestety, ale nie wiem dokładnie, ile macie czasu na to, by wykonać wszystkie te rzeczy.
Na pewno jednak nie będzie to trwało jeden dzień, a może potrwać nawet kilka dobrych tygodni i może nawet miesięcy. Pomysł według mnie jest naprawdę bardzo i to bardzo ciekawy i na pewno zachęci obecnych graczy do zapraszania osób, które już nie grają. I co ciekawe, nie będą musieli robić nawet tego twórcy gry, ponieważ to właśnie wy musicie zaprosić tych graczy do grania w tą grę. Chciałbym jeszcze nadmienić, że osoby, które nigdy, ale to dosłownie nigdy nie grały w tą grę, nie zaliczają się do osób, które są tak jakby nieaktywne. Osoba, która zostaje przez was zaproszona, musi nie grać w Fortnite'a przez ostatnie kilka nawet miesięcy, ale koniec końcem kiedyś musiała grać. Link do całego wydarzenia znajdziecie w przypiętym komentarzu oraz w opisie tego materiału. Taka mała ciekawostka to to, że kilofy, które możecie zdobyć teraz za darmo, miały być kilofami, jak się nie mylę, do biało-niebieskiej wersji Kuno. Nie jestem tutaj dokładnie pewny, jednakże jeżeli to prawda, to musimy wykluczyć tego oto skina jako nowy zestaw dla PlayStation. Oraz na sam koniec przygotowałem dla was małą ciekawostkę odnośnie skina, który ostatnio trafił do sklepu ze specjalnej serii Legend Gamingu. Jak ktoś jeszcze pamięta, Kratos dostał specjalną edycję stylu tylko na konsolach PlayStation 5. W przypadku tego skina również możecie otrzymać jeden specjalny styl całkowicie za darmo, ale tylko i wyłącznie gdy posiadacie konsolę Xbox Series X. Styl do tego skina na tej konsoli wygląda mniej więcej tak i jak widać jest on po prostu bardziej ciemny niż jego standardowa wersja. Wszystko to oznacza mniej więcej tyle, że jeżeli w późniejszym czasie trafi jakaś skórka właśnie z tej serii, pecety dostaną dodatkową wersję stylu. Jest to taka mała ciekawostka, o której większość z was mogła po prostu nie wiedzieć. Przypomnę jeszcze tylko, że godzinę przed startem nowej aktualizacji 15.10 na kanale Miigao odbędzie się live z całego omówienia nowej aktualizacji. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące kilku darmowych przedmiotów dla każdego gracza. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowych przedmiotów w Fortnite. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej formie otrzymywania darmowych przedmiotów i ogólnie całym tym wydarzeniu. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!